Jest to absolutnie ryzykowne, bo zawsze opowiadając się po jednej lub po drugiej stronie będziesz, y, jednych zadowolisz, innych nie. Ważne jest, żeby mieć eksperta w pewnym sensie na pokładzie, a nie na statku, który będzie z nami walczył. Można powiedzieć, słyszę, że byłeś na jakimś takim szkoleniu, słyszę, że już stosujesz, słyszę, że wiesz, słyszę to, co do mnie mówisz.
Mhm.
Zwróć uwagę, że mówię słyszę, nie mówię rozumiem.
Czyli jeżeli potrzebujesz ludzi, żeby się zaangażowali w dyskusję, to pierwsza taka zasada, którą się kierujemy, to to, żeby nie prowadzić dyskusji w dużych grupach.
<laughs> Antagonistyczne grupy, trener, sędzia w cudzysłowie lub mediator. Co zrobić, gdy na szkoleniu ma się dwie grupy nastawione do siebie antagonistycznie i wymagające od trenera zajęcia stanowiska po jednej ze stron?
Mhm. Mhm.
Mhm.
Jeżeli spróbujemy tak złapać to i trochę uogólnić, to tak jak mamy w tych pytaniach, no nie, nie, nie dopytujemy, wiecie, o kontekst, jak tam, kto, co, jak i, i o co chodziło, ale pewną sytuację widzimy i też możemy się odwołać do jakichś doświadczeń.
Możemy sobie wyobrazić.
Czyli uogólnienie polegałoby na tym, że mamy taką sytuację, w której uczestnicy oczekują od trenera, że wejdzie w jakąś rolę czasem mediatora, czasem adwokata, a czasem sędziego. Albo tak jak tutaj wręcz, y, adwokat i sędzia, tak?
Adwokat i sędzia był. Mediator.
Mhm.
Ale po czym trener to wyczuwa, jeżeli trener do nas o tym pisze? Możemy się domyślać, że trener, mm, wyczuwa, że w pewnym sensie jest zapraszany przez grupę, no powiedz, że my dobrze, nie? A oni źle. Po-, powiedz, ty z zewnątrz, nie potrzebujemy czegoś, czegoś, czegoś takiego.
Tak.
I słuchajcie, i znów podobnie jak z gawędziarzem i z każdym innym, czy oni mają do tego prawo? Skrócę to tak, mają do tego prawo. Grupa przychodzi z czymś. Nie wiemy, co tych ludzi boli, nie wiemy, jaka jest przyczyna tego, że to są grupy antagonistyczne. Natomiast to, co na pewno świetnie działa, to nie łykać tego haczyka. Czyli nie połykajcie tego haczyka. Ojej, jak to fajnie, tak mnie doceniają. No to chyba wydam ten wyrok. <chuckles> Mhm.
Tutaj, wiesz co, ja tutaj wyczułem chyba coś też, jeszcze jakiś inny taki odcień, że to było trochę też i kłopotliwe dla, dla trenera.
Tak. Na pewno, na pewno.
No ja przychodzę wykonać swoją robotę i tu nagle ludzie coś oczekują ode mnie zupełnie niespodziewanie czegoś innego.
Coś innego, nie? Coś innego. Czegoś innego. Znaczy ja trochę powiedziałam o tym, że jest taka pokusa trenerska. Ona po prostu jest, no, no to tak jest.
Jest, jest.
Chodzi o to, żeby tego haczyka nie łykać, tylko zobaczyć, co się tutaj dzieje.
Mhm.
Aha, zapraszają mnie do gry. Ta gra się nawet tak nazywa. Ta gra się nazywa grą w sąd. I zapraszają ciebie do tego, żebyś ty był arbitrem. Jest to absolutnie ryzykowne, bo zawsze opowiadając się po jednej lub po drugiej stronie będziesz, y, jednych zadowolisz, innych nie. I teraz chodziłoby o to, żeby zrobić stop klatkę, czyli zatrzymać się najpierw we własnej głowie.
Potem zatrzymać się z grupą i po prostu powiedzieć, słuchajcie, chciałbym zapytać was, co się teraz dzieje.
Mhm, mhm.
W ogóle pytanie do grupy, co się teraz dzieje. Grupa najczęściej wtedy mówi, no, no, no co, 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 no to pani trener powinna nam powiedzieć, nie?
Y, tutaj do tego ostatniego komentarza, y, myślę, że bo ja trochę tutaj był taki moment, że zażartowałem z Beatą, a to się zdarza jak najbardziej.
<laughs> Tak. Tak. Tak.
Beato, ty, ty jesteś specjalistą.
Jesteś <unintelligible> specjalistą. Specjalistą od konfliktu.
No.
A jakby pani to rozwiązała, nie?
Mhm, mhm. Bo, y, y, nam się parę razy zdarzyło. Ym, czyli biorę temat, z którym trener przychodzi, na przykład negocjacja albo komunikacja i ktoś mówi, to może zajmijmy się czymś konkretnym, bo my mamy tu taką sytuację, to co byście zrobili na naszym miejscu?
Tak. W zespole? Mhm, mhm, mhm.
Nie? I teraz może być tak, że ja na początku nie do końca wiem, dlaczego oni mi o tym mówią, ale myślę sobie, grupa, o, podrzucają mi case, angażują się.
O czym to
Tutaj wymyślam, bo nie wiem, jaki był dokładnie kontekst, ale, y, takie, takie sytuacje nam się zdarzają. I mogę mimowolnie próbować tym się zająć i próbować to rozwiązywać. I nagle widzę, że coś się w grupie dzieje, że coś się między nimi dzieje, rośnie jakieś napięcie, ludzie mają jakieś pretensje.
Czyli jest jakaś zakulisowa gra. I teraz chodzi o to, żeby w to nie wchodzić i żeby wiedzieć, od czego jesteś.
Aha.
Bo oczywiście możesz w to wejść, jest też duże ryzyko. My na naszej szkole trenerów zapraszamy, żeby rozpoznawać gry i być raczej osobą, która...
O, mamy te dwie grupy, nauczyciele i rodzice.
Mhm. Przede wszystkim bym nigdy takich grup nie łączyła, bo to już jest ryzykowne, ale znaczy zależy jeszcze jaki temat, oczywiście.
Jaki temat? No, no.
Natomiast zrobimy stop klatkę, pytamy, co się teraz dzieje i nazywamy to, co widzimy najzwyczajniej w świecie.
Mhm.
Czy mogę powie-, powiedzieć, nie wiem, widzę, że część z Państwa mówi do mnie tak, druga część mówi tak, mam poczucie, wydaje mi się, nie wiem, sprawdzam.
Okej.
Czy to jest tak, że Państwo chcą, żebym ja Wam odpowiedziała, kto dobrze, a kto źle?
Mhm. I stop.
Pytam ich.
I to pytanie idzie do nich. I nie ruszasz, dopóki, dopóki się nie dowiesz.
Po prostu rzucam to na nich i teraz pomyślcie, kto ma odpowiedzialność za tą sytuację.
Mhm.
Już nie ja, bo nie, ja nie na to jestem zakontraktowana.
Dobra, to, y, jakieś dwie opcje.
Mhm.
Jedna opcja jest taka, że, y,
Jedna opcja jest, y, taka, że, y,
ludzie mówią, nie, nie, my tylko chcemy posłuchać, żeby pani nam opowiedziała, bo my sobie to załatwimy, tylko chcielibyśmy wiedzieć, jak pani to widzi.
Aha, aha.
Kto tutaj ma rację?
<chuckles> Okej. No nie zatrzymuję się, tylko parafrazuję. Znaczy, jeżeli dobrze rozumiem, chcą Państwo, żebym ja powiedziała, kto dobrze, a kto źle.
Mhm.
Nie? Bolek, chcesz mi podać tą szklankę? <chuckles> Tak.
Tak pomyślałem, że moglibyśmy to odegrać, ale, ale odpowiem.
Tak, ta szklanka to taka właśnie symbol odpowiedzialności.
Odpowiedzialność.
Więc ja, ja zadaję to pytanie, jeżeli dobrze rozumiem, Państwo by chcieli, żebym ja Państwu powiedziała, kto dobrze, em, a kto, a kto źle. Na chwilę ją biorę, ale Poleciała do was, tak.
Szklanka idzie do ludzi. Natomiast jeżeli oni powiedzą, tak, tak, chcemy skorzystać z okazji, że pani tutaj jest, jest pani ekspertem w swojej dziedzinie, proszę tutaj, będziemy wdzięczni za pomoc.
Mhm.
Zobaczcie, że ja mówię to nie agresywnie, nie, nie atakująco, ale cały czas próbuję złapać.
Tak, tak, cały czas tak mnie wabi. <chuckles> I teraz wa- warto po prostu asertywnie, czyli bez owijania w bawełnę i osładzania, powiedzieć, czy to zrobisz, czy tego nie zrobisz.
Mhm.
Ja bym powiedziała, że tego nie zrobię, więc powiedziałabym: tego nie zrobię.
Tym się nie zajmę.
Tym się nie zajmę. Natomiast powiedziałabym, jakie jest ryzyko. Ryzyko dla mnie jest takie, że jestem trenerem, przychodzę z konkretnym tematem, merytoryką, ćwiczeniami, a zostałam zaproszona do tego, żeby rozsądzać i nie chcę występować w roli sędziego.
Ja to chcę złapać.
Mhm.
Szkolenie nie jest sytuacją mediacyjną.
Tak, tak.
Więc y, korzystając z okazji, nie da rady zrobić szkolenia i przy okazji mediacji. Robimy albo jedno, albo drugie. Jeżeli mediację, to wtedy wchodzimy w procedurę mediacyjną i to jest zupełnie inna bajka.
Czyli mamy cały taki łańcuch, nie? Czyli najpierw robię stop, potem zadaję pytanie, co się dzieje, potem nazywam, czyli mam odzwierciedlenie, państwo mnie pytają, coś jeszcze, coś tam. Potem oni coś mówią, potem ja im komunikuję swoją decyzję na tak lub na nie. Jeżeli na nie, to mówię, tym się nie zajmę, ale uwaga, nie zostawiam ludzi z tym, w sensie z niczym, tylko pytam ludzi, czym innym oprócz rozwiązania waszego gorącego konfliktu chcielibyście na się, się na tym szkoleniu zająć.
Mhm. Voilà. Tak.
I znów jest szklanka, nie?
Znowu kubek jest po ich stronie, szklanka jest po ich stronie, odpowiedzialność.
Po ich stronie. Mhm.
Ich decyzja, bo mogą być różne. Może być tak, że to my dziękujemy za takie szkolenie i wyjdą.
Tak też może być.
Może być tak, że to nie, nie, proszę prowadzić.
Nie, ale ludzie nie, ludzie, ludzie najczęściej zaczynają naprawdę brać odpowiedzialność. Czyli mówią, chcą się zająć, mówią, mówią po prostu.
Ale to, to o tym mówię. O tym mówię, o tym mówię, że, że jak najbardziej chcemy wziąć udział. Ja chciałem tylko powiedzieć, że to jest oczywiście pół żartem, pół serio, chyba że szkolenie jest z mediacji.
To też nie.
Również nie.
Nie, absolutnie.
Szkolenie to szkolenie, mediacje to mediacje i to mogłoby się...
Szkolenie z mediacji jest o kompetencjach mediacyjnych, a nie o rozwiązywaniu rzeczywistego, gorącego konfliktu.
Tak, mogłoby się to po prostu źle skończyć.
Tak, tak, tak.
Chciałem powiedzieć, że szefowie również, liderzy są zapraszani przez członków zespołów, przez osoby, z którymi współpracują. Często są zapraszani do bycia ich sędzią albo mediatorem.
Czyli do wzięcia udziału w grze.
Tak, słuchajcie, proces grupowy jest dokładnie ten sam, to znaczy, że ludzie czują, że mogliby obarczyć odpowiedzialnością szefa, żeby przekazać na niego y, odpowiedzialność. Nie róbcie tego, nie wchodźcie w to, nawet jeżeli się to wydaje łatwe, proste i atrakcyjne.
Taką oczywistą rolą.
No.
Uczestnika, eksperta.
Jak reagować, kiedy jeden z uczestników cały czas podkreśla, że on już to wszystko wie, jest ekspertem i nic nowego szkolenie dla niego nie wniesie?
Okej, no to jest, to jest proste, nie? To jest proste.
Proste, proste, jeżeli się nad tym zastanowi.
Jeżeli, tak, jeżeli to um, tak, już mam to wyćwiczone i porobione wcześniej.
Tak, tak. Zawsze określamy rolę.
Bo musimy określić rolę eksperta czy uczestnika, który jest ekspertem albo tak o sobie mówi.
Tak, no ważne jest, żeby mieć eksperta w pewnym sensie na pokładzie, a nie na statku, który będzie z nami walczył, czyli żeby mieć go w pewnym sensie po swojej stronie, ale nie podlizując się, absolutnie.
Tak, tak, tak.
Można powiedzieć, słyszę, że byłeś na jakimś takim szkoleniu, słyszę, że już stosujesz, słyszę, że wiesz, słyszę to, co do mnie mówisz.
Mhm.
Zwróć uwagę, że mówię słyszę, nie mówię rozumiem. Słyszę też, że mówisz, że nic to szkolenie nie wniesie. To jest twoje zdanie, masz do niego prawo. Tym niemniej mamy przed sobą kilka godzin. Chciałam w takim razie ciebie zapytać, jak widzisz swoją rolę na tym szkoleniu? I gdzie jest? Ja mam ręce wolne, nie?
Odwołuję się do y, tego, o czym powiedziałem na początku, czy o naszych minimalnych granicach. My potrzebujemy, żeby ludzie określili swoją rolę i poziom swojego zaangażowania.
Mhm. Może być niezbyt wysoki, tak.
I zgadzamy się na to, żeby, że on nie musi być na sto procent to zaangażowanie.
Niezbyt wysoki, tak. Uczestnik za karę, o troszkę mamy. Jak poradzić sobie z uczestnikiem, który udział w szkoleniu traktuje jako karę, bo tak chciał pracodawca. O, pytaliście o to. Uczestnik już wszystko wie, zainteres- w związku z tym przeszkadza. Słuchajcie, absolutnie już to, co powiedzieliśmy, nie będziemy się aż tak powtarzać. Ma prawo tak się zachowywać, ale grupa patrzy, co ja z tym robię. Kontraktuje się z grupą na początku. Słuchajcie, jeżeli się zakontraktujesz z grupą na coś takiego, co się nazywa zaangażowanie stop. To jest jak gdyby jeden kij i ma dwa końce. Mówisz grupie, że potrzebujesz od nich zaangażowania. Pytasz, czy możesz w tym kontrakcie, czy w tym szkoleniu liczyć na to, że będą wnosić swoje sytuacje, że będą zadawać pytania. Pytasz ich o to, czy tak może między nami być. No, jeżeli się na to zgodzą, to jest fajnie, na ogół się zgadzają. Natomiast to, co buduje autonomię yy, i pozwala ludziom uczestniczyć na tyle, na ile chcą, to jest drugi koniec tego kija. Czyli kontraktujemy na szkoleniach zasadę stop. Zasada stop też czyni cuda. Yy, przez wiele lat mojej właśnie trenerskiej pracy yy, doświadczałam tego, jak w takiej przestrzeni obowiązkowości nagle się robi taki oddech, jak możemy ludziom powiedzieć, we wszystko, co robimy yy, i wszystko, do czego was zapraszamy, w każdym momencie szkolenia możesz powiedzieć
Tak. Mm.
i tyle. Jak to słyszycie?
Stop czyni cuda. Mhm.
Ci, którzy jeszcze stopu nie znają, a może znają, jak słyszycie zasada stop?
Mm.
Powiem wam, że to zmienia wszystko. Znaczy dużo zmienia. Masz załatwionego uczestnika za karę, masz załatwionego uczestnika zmęczonego, masz załatwionego uczestnika, który ma gorszy dzień, coś tam, coś tam, które nie chcę mówić. A to, co jest najbardziej paradoksalne, czy to, czego się najbardziej obawiają trenerzy, kiedy my na szkole trenerów się tą, tym dzielimy, jakoś tam też mówimy o naszym doświadczeniu, no a co, jak będą co chwilę mówić stop?
No. No. Mhm.
Don't worry.
Ludzie tak działają, że jeżeli dasz ludziom informację, jesteście ważni i możecie się zachowywać jak chcecie w ramach naszego kontraktu, nie wykorzystują tego przeciwko trenerowi, dlatego że widzą, że ten trener buduje autonomię i bezpieczeństwo.
Tak.
Na szkoleniach wewnętrznych produktowych trudno o stop, dlatego że zasada stop jest zasadą, którą ty kontraktujesz z grupą, więc albo się decydujesz, żeby to kontraktować, albo się nie decydujesz, żeby to kontraktować. To jest tylko twoja decyzja, e, twoja i, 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 twojej, i, i twojej grupy.
Mhm.
My to stosujemy na wszystkich szkoleniach. Ja przez wiele lat pracowałam jako trener wewnętrzny.
Produktowy też.
Tak, odbywałam setki szkoleń produktowych, y, i powiem wam, że zasada stop dobrze robi, dlatego że najczęściej na produktowych właśnie ludzie muszą być, muszą tam, wiecie, czytać te warunki i tam inne specyfikacje, nie?
Mhm. Mhm, mhm, mhm.
Y, to nic nie szkodzi. To jest psychologiczne działanie takie jawne, że to nie jest moją odpowiedzialnością, żeby was ciągnąć na siłę.
Mhm. Jest to, mhm.
Możecie po prostu w to nie wejść.
Nie jest to przeciwko wam.
Jak angażować grupę? Szóste.
Co warto wdrożyć na szkoleniu online oprócz narzędzi typu mural, breakout rooms, aby zwiększyć zaangażowanie uczestników w dyskusję, wspólną pracę?
Aha, okej.
Jeśli chodzi o narzędzia, to, to nic tutaj nowego chyba nie, nie, znaczy na pewno nie będziemy proponować, no bo narzędzia to narzędzia.
Nie będziemy tu epatować, tak. To tylko nasze.
E, bardziej myślimy o tym, w jaki sposób konstruować szkolenia, żeby ludzie bez względu na to, czy są w online, czy w offline, żeby się angażowali.
Żeby nie było kiedy, wiecie, się <chuckles>
Czyli jeżeli potrzebujesz ludzi, żeby się zaangażowali w dyskusję, to pierwsza taka zasada, którą się kierujemy, to to, żeby nie prowadzić dyskusji w dużych grupach. Nie wiem, jak, no, jak, jak tutaj to wygląda.
Jak duże macie, jak duże grupy macie? Mhm.
Druga rzecz, bez względu na to, czy masz dużą, czy małą grupę, bardzo fajnie sprawdza się <laughs> zasada prowadzenia dyskusji w mniejszych grupach, a nawet w dwójkach.
A to Znaczy ja od razu powiem, że my tak za bardzo n-, nie prowadzimy dyskusji, tylko co jakiś czas z, dos-, z dosyć dużą częstotliwością, ci, którzy nas znają, to wiedzą, dosyć dużą częstotliwością, czy stacjonarnie, czy na online, m, robimy po prostu coś takiego, pogadajcie o tym w dwójkach, albo pogadajcie o tym w trójkach.
Tak. Dobrze, no. Mhm. Mhm. Mhm.
I jedno z poleceń to jest pogadajcie o tym, czy to jest luźna rozmowa, czy coś się dzieje, jest jakiś kawałek materiału, który wywołuje jakieś emocje, albo jakieś przeżycie, albo czegoś się nauczyliśmy.
Mhm.
Zapraszamy do pokoi, my do tych pokoi, broń Boże, nie wchodzimy.
Mhm.
Także to jest moment, żeby ludzie ze sobą to, e, to przegadali. To jest jedna z metod. Druga z metod to jest stop klatka. Fajnie nam się sprawdza ta stop klatka.
Tak, tak, tak.
No.
Tak, czyli jest jakiś większy też kawałek, nie, ma-, materiału?
Zadajemy proste pytanie, co do tej pory.
Tak, stop klatka co do tej pory.
Hmm? To jest coś, co nam też jest potrzebne, żeby, tak jak powiedziałem wcześniej, mieć kontakt z ludźmi, ale na takim poziomie, że coś w nich robi to, czym się zajmujemy. Jest to dla nas ważne, żeby to nie było tylko takie tak, tak, jesteśmy na szkoleniu. Nam zależy na tym, żeby ludzie w ogóle przechodzili z punktu A do punktu B, czy tam z innego do... do tak, tak, tak.
Dlatego robimy stop klatki, żeby właśnie powiedzieć, doszliśmy do punktu A, idziemy do punktu B, nie?
Mhm. To jest ważne.
Mhm.
Ważna uwaga, rzeczywiście nie zwróciłem na to w pierwszej chwili uwagi. My nie prowadzimy na szkoleniach dyskusji.
Mhm.
Dyskusje mają taki ładunek troszeczkę ryzykowny dla nas, więc jeżeli to nie jest jakaś forma w stylu, nie wiem, dyskusji oksfordzkiej, tak to się nazywało, tak?
Mhm. Tego też nie robimy.
Czy jakiejś, jakiejś struktury, która ma na celu, czy tam
Mhm. E, tak, jak-, jakiś cel szkoleniowy.
dojścia do jakiegoś celu, to raczej unikamy takich rzeczy.
Natomiast powiedzenie ludziom, porozmawiajcie o tym, jak masz, wiecie, dwadzieścia osób, nawet na włączonych kamerach, czy piętnaście, czy osiem, no to jednak jest, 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 jest dużo w, w grupie. Więc my przesuwamy tą dynamikę do tak zwanej intymności grupy, czyli dzielimy ludzi na mniejsze grupy i niech oni mie-, niech się dzieje proces między nimi. A kiedy to robimy na sali, to też jeżeli prosimy ich porozmawiać z kolegą, z koleżanką, to jest bardzo łatwe, siedzą obok siebie, albo nie wiem, tam odliczcie do pięciu, usiądźcie w grupach i, i, i pogadajcie.
Hmm?
Nigdy też, też jesteśmy z tego znani, nie podchodzimy do grupy i nie pytamy, czym rozmawiacie tam. Nie?
Chcę powiedzieć, że nie wiem, czy tutaj tak jest, ale my unikamy w ogóle takiego, w ogóle nie robimy, nie unikamy, tylko programowo nie robimy y, takich ćwiczeń czy takich struktur, które polegają na tym, że grupa ma się podzielić na mniejsze grupy, w tych mniejszych grupach mają coś wypracować, a potem mają to prezentować.
Coś wypracować, zaraz Karolina odpowiemy, już po części odpowiadamy. Mhm.